Tej strony Mopy, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będzie Brawl Stars. Wbijamy do sklepu, oczywiście z moim kontem. <laughs> To oczywiste. Jak słońce. Mm. Um, co dzisiaj? Na moim koncie pokażę. Tutaj mam tu. Skład Shelly, taki mam skiny. Um, szybko przelecę. No, wiecie, kogo nie mam, kogo mam. By mnie było słychać. Teraz, ojej, co ja kliknąłem? Co to jest? Co to? A, nowy spray, no to bez sensu zrobili. Dobra. Starcie było. Nie, game, nie. Co ja sobie... Co ja zrobiłem? Oczywiście bez kamerki, bo wiecie, nie mam w telefonie budowanej kamery. Znaczy mam, ale wiecie, no. Nie wiem, jak to <laughs> zrobić. Dobra. Ty idź tam, ja tam. O, Rico. Taki samotku. Taki samotny. Z power cubami. Przepraszam. Wkurzyłem się. Dobra. To Meeple weźmiemy. Jakie są mapy? Dobra. Batalia. A no ja mam ciekawostkę dla graczy Brawla, że tutaj się pojawiła nowa rzecz. Yy, że rankingowy dostaje aktualizację, że wychodzi takie coś jak Karnet Pro. Nowy system postępów w rankingu. Tutaj jest normalny też. Tutaj macie wypisane, yy, co możecie mieć. Tu jest z lewej jest darmowy karnet, yy, a z lewej ten płatny. Ale tutaj jest coś taki, takiego jak Pro Skin Upgrade, że możecie swojego Pro Skina zdobyć. Znaczy nie zdobyć, tylko ulepszyć. A Pro Screena, po, Pro Skin możecie jak zapłacicie. Tu już jest potwierdzone. Pierwsze przebranie Pro otrzyma Colt, bo oczywiście wciąż ma ich za mało. I tak będzie właśnie wyglądał ten skin.
To jest pierwszy, drugi, znaczy z lewej jest pierwszy, drugi, trzeci. Schodzimy na dół. Tutaj są karty bitewne, co nie? Ale te ostatnie, tu jest yy, normalny, fajny, czyli brąz, silver fajny, złoto fajne, diament fajny, mityk fajny, legenda fajna, ale to mogli trochę lepiej zrobić, ale dobra. I tutaj nie wiem co to, widać wleci nowa ranga. Dobra, zagramy sobie batalię. I mam też newsa, że Brawl Talk chyba będzie dwudziestego drugiego. Taka potwierdzona chyba data. Nie wiem, czy to prawda, czy fałsz, ale myślę, że tak. A no i ktoś się interesuje grą Squad Buster, którą no jakby mam mocno wbitą, bo gram od czasów powstania tej gry, to będzie update jutro. Jutro wleci Squad Talk. Squad Talk, no takie, podobne coś do Brawl Talka. Jak ktoś nie wie, co to Brawl Talk, no to to jest yy, ten jakby film, gdzie twórcy Brawl Stars pokazują, co będzie w następ-, co będzie w aktualizacji, która wle-, wleci za trzy dwa dni. I coś takiego będziemy mieć, ale dwudziestego któregoś. dwudziestego drugiego, gdzieś tak. Na pewno nie trzydziestego, bo to już będzie po terminie. I to by było trochę, no, zarazem smutne, zarazem dziwne. Dobra, ja tutaj, ale mam, widzicie, jakiego mam pięknego aima. Yy, dobra. Daj sobie ściankę. Usuń. No. Jakby to, to... Nie no, nie trafię. Muszę tak obejść. A no i w tle jakby co, jak słychać mojego brata, jak gra w Fortnite'a. Simulator sprzedawania ludziom panelów, od, znaczy simulator y, jakiś tam. Z autami nie wiem, co on gra, ale jakiś simulator pewnie i może trochę tle słychać, chyba że nie słyszycie. O! Karnet wbity. Troszeczkę, nieco. No, ale mnie ciekawi ten. Y, no, Oli. Dobra. A, no i sro, sro, twoje, swoją drogą. O! Mityczny! Dwa. Yy, tutaj swoją drogą w tym karnecie z Melodii. Yy, jak wam się podoba od skali od jeden do dziesięciu, bo mi się na przykład podoba, tylko że ten czerwony nie wypał.
Dobra. O, Cupid Bow mi się podoba. Mogę wam pokazać jeszcze book taki. Patrzcie. To jest nowości, rzadkość przebrań, rzadkie przebrania, epickie, mityczne, legendarne, hiperdoładowane i coś tu się pojawiło. Ciekawe co to? A tutaj jest zepsuty Buzz Astro. Bo to są dwa typy Buzz Astra. Nie rozumiem dlaczego dwa, a nie trzy, jak już są dwa. Tutaj do Meeple jest e, fajna ku, Meeple Kula. O, to jest fajne. Um, jeszcze mi się ogólnie podoba um, chwila. O, ten skin, który ja trafiłem e, z prezentów. Nie, był w e, okazji. Znaczy za pizzę, jak była jeszcze ten Pizza Planet Event. Mogę wejść na te konto, co wcześniej nagrywałem. O dziecinej. Znaczy nie, na inne konto, gdzie mało co wbijam. Zobaczmy. A tutaj karnet mam mało wbity. Mm. Kupa nic nie ma. Dobra, wbijmy na moje normalne konto. Na tym, co nagrywam odcinek, już upuściłem, bo przypadkowo nazwałem nazwą mojej klasy. Przypadkowo, ale dobra. Mm, ogólnie chciałbym wam pokazać to, powiedzieć znaczy, to, że mogę wam powiedzieć potwierdzone hiper doładowania, które wlecą w następnym update'cie. Chociaż nie, już są tam potwierdzone, tam inni youtuberzy wam po powiedzieli pewnie, lub sami wiecie. Ale według mnie w następnym update'cie wyjdzie tak dziesięć jedenaście, co nie? Ale też wyjdzie na pewno hiper do Mandy. Um, przydałby się do Groma, on to już swoje lata ma w Brawlu, więc dziwne, że nie ma hiper. Fajnie by było, jakby hiper miał jeszcze yy, ten. No. Jak mu tam. Yy, a nie. No, Kenji. Kenji to dopiero by był mocny. Kit, no to nie musimy chyba rozmawiać. Każdy wie, że będzie za mocny. Każdy wie. I yy, co mi się nie podoba,